Ich sehe schon.
Kochani, witam serdecznie na kolejnym filmiku ze sklepu. Zobaczmy, co dziś tutaj można fajnego nabyć. Jak mówię, jeżeli ktoś jest zainteresowany jakąś rzeczą, dać znać w komentarzu, będzie mój adres mailowy, można się ze mną normalnie skontaktować. Yy, tak, przez adres mailowy i dać znać, znam pana właściciela. Tak więc mogę co nieco yy, zarezerwować. Tak, piękny ten. Bez sygnowania? Bez.
Meine Koffer war gut erhalten.
Piękny, skarbonka. Ale metal, <clears throat> metalowy, nie?
Na, Korb ist leer. Hast du Jacke gefunden?
Jo. Hab ich gefunden.
Nein, nicht er, er. Er kauft immer teure Jacke.
Okej. Piękna waza. Paterka też. Tak patrzymy, co tam pod spodem jeszcze można znaleźć. Ja tu miałem ostatnio fajne talerzyki odłożone, <laughs> ale chyba ktoś już je wziął. Tak, to były cztery talerzyki Winterling w róże. Ładne były, ale no niestety mogłem je zabrać ostatnio. A no nie zabrałem. Bardzo delikatne. O, butla. Z byczkiem. Bez sygnowanka. To bardzo wytarte, to drugie to nie. <clears throat> To też powycierane. Tylko jedna, niestety. O. Kala. Ale ładny. No, cacko.
No też ładny. Tu, tu, tu. Okej. Tak sobie lecimy, patrzymy, co tu na... Co tu można jeszcze. <clears throat> Popielniczka kobaltowa. Te sześć kieliszków jest bardzo ładnych. Kobaltowy kolor. I... Aha. Talerze chyba jakieś retro. Bawaria. Widać, że takie nowsze jakieś. Dobrze, lecimy dalej. Patrzeć, co tu można jeszcze. No to kochani, coś pięknego tu. Piękne. Mhm. Wszystko jasne, co tutaj jest na stole. Piękne. Całki tu cały komplet jest tego. Paterki też ładne. No stan igła. Ale te ptaki. O, jest nawet cena. piętnaście euro. No i proszę. Drogie.
Villeroy Boch. No ładne. Miseczki. <clears throat> No, piękne, piękne. Nie chcę mi wyostrzyć. No dobra. Okej, i lecimy dalej. <clears throat> Mhm. Bardzo ładne to. Kobaltowe. Pierdołki kobaltowe. Dzieci krzyczą, tam jest jakiś plac zabaw. Chyba. <clears throat> To ładne. Piękne. No to kochani, jesteśmy w sklepie tak zwanym second hand niemieckim w Berlinie i popatrzymy, co tutaj można sobie znaleźć, jeśli chodzi o ciuchy używane. Tak. Proszę bardzo. Może nie wygląda to na jakoś zbytnio ładnie. Nie mój gust, ale jednak jest Bugatti. Kolejna Bugatti. Gdzieś mi tam jeszcze wcześniej Camp David. A tu znowu Bugatti. Jeżeli ktoś byłby zainteresowany kontaktem z nami, zapraszam, adres mailowy. Duże ilości takich rzeczy właśnie można zakupić. Tak więc zapraszam nowych widzów, zapraszam do subskrypcji kanału, a także do łapki w górę. Dobra, lecimy dalej. Szybko zasuwam, bo jest tego całe mnóstwo. Tak jak tutaj też widać, no mnóstwo. Bardzo dużo rzeczy. Każdej osobno nie będę tu pokazywał, bo bym tutaj yy, do jutra, nie? No zobaczcie, kochani, jest tego bardzo dużo. Tak więc ten, Justynka też już tam buszuje. Szukamy takich właśnie, jak to się mówi, bardzo, bardzo dobrym stanie. Ale nawet, nawet jak nowych, jak nowo wyglądających.
Ciężko jedną ręką, musiałem sobie na głowie to przykleić. <laughs> W sensie ten, ten cały. Dobrze, zaczniemy sobie tu od końca na koszulę. Może prawą ręką. Było widać też, na, pokazywałem też o. Tak, dobra. No, koszulę jak widać w bardzo fajnym stanie. Tom Tailor nawet, o proszę bardzo, też jakaś firmówka. Wyprasować, wiadomo, że jeszcze raz przeprać, bo tutaj w tym sklepie jest wszystko prane i dopiero wieszane. Ale patrzymy, co tu dalej jeszcze można. No, to tak kurczę nie będzie widać, jakby się chciało, ale tak by, ale kurczę. Patrzymy, szukamy jakichś fajnych perełek, gdzieś wiszą. No proszę bardzo, tu znowu jest Camel. Camel też nie jest jakaś zła firma, chyba raczej, nie wiem. Olimp. Ale koszula. To na przykład piękna koszula. No dobrze, kochani, zaraz pokażemy trochę porcelanki jeszcze, bo w tym sklepie także jest to wszystko. Dobra, tak przeleciałem, no tak więc czeka mnie dużo pracy jeszcze. Przeglądnąć i zabrać parę fajnych rzeczy na targ. Tak więc pozdrawiamy i zapraszamy na dalszą część filmu. No kochani, jesteśmy dalej. Proszę bardzo, mamy tutaj Camp Davida, ładna bardzo koszula. Yy, co tam jest? Pullover taki, jak to się na to mówi, pullover Jack Wolfskin też, no fajna, normalnie stan igła, jak ja to mówię.
Pullover. Też fajny.
No, Justynka coś tu poładuje, ja postaram się tak najpierw pokazać spodnie, takie ala skóra, nie?
Tak, no ale skóra.
<laughs> Ale to nie jest takie, to, to ja nie wiem, jaki to materiał jest w ogóle nawet.
Sky, nie wiem, nie wiem jak to mam. Ale ja mam takich, miałam takich dużo, nie?
Mhm. No. No tak, miałaś rację.
No to trzeba policzyć tutaj.
Tak, ładnie Justynka tutaj.
Takie większe. Może komuś jaki ten się spodoba.
Super. No.
Podamy rozmiary. Akurat dzisiaj jest show na ten.
Na te spodnie?
Na spodnie, no, no bo jeansów mało jest takich, wiesz.
Mhm. Mało coś w tych jeansach, nie?
Coś dzisiaj
Ostatnio ludzie chodzą. <clears throat> O, to, to też jakaś taka fajna koszula.
jeansowa męska.
Jeansowa męska.
Taka spora, no nie?
To spora, duża nawet koszula, nie?
No.
Co tu jeszcze jest?
O, damska.
Całą, całą hołdę. No, ekstra.
Damska.
Fajna, w sowę fajna, zajebista, nie?
No. Taki polar, ciepły.
Ten pulo też fajny, no, proszę. Bardzo ładny.
Fajny, no nie?
Fajny w ogóle, no widać, że w ogóle, tak więc mówię, rzeczy są praktycznie, no można powiedzieć jak nowe, nie?
Takie rzeczy mi się podoba, no.
To nie są rzeczy tak, koszula Oliwier też, no.
Koszula, taka też sporo męska.
Firmowe niektóre są bardzo, do, bardzo, no niektóre są fajne firmówki.
Mm. O, one są ze ściągaczami, no nie na dole, jakby tutaj był zainteresowany.
Tutaj coś takiego, no ekstra.
No.
Cześć się robi coraz cieplej, nie?
No.
No, tutaj też jakaś koszulka damska, damska.
Jakby ktoś był zainteresowany, podamy rozmiarki.
Okej. No, jeżeli ktoś jest zainteresowany większą ilością, nie, minimum sto sztuk, to śmiało pisać na maila. Śmiało można pytać.
Mam koszulkę.
Wszystko się można uzgodnić potem. Yy, <clears throat> wymieniając się numerami telefonów, nie ma w ogóle problemu.
Z Lewisa macie też taką sporą.
Dobra. O, spora, duża Levi's. Też jest bardzo ładna to. Tak zwany second hand Berlin. <laughs> No co?
<laughs> Taka trochę mniejsza.
Mhm.
Fajna. Tam to nie, bo taka jakaś.
No to ta... No ale wiesz, nie?
No.
No ta też bardzo ładna, nie?
Taką kurteczkę.
Taka kurteczka.
Jeansowa ostatnio są na modzie te dżinsy.
Chodzą w jeansówkach, widać w ogóle, nie?
No. Bardzo.
No i jesteś tak ładnie wyciągnięta, jakaś firanka.
O, taki, taka, Boże, no narzutka, no. Taka delikatna.
Narzutka, nie wiem. No dobrze, Justynka już tutaj wygrzebuje ostatki, resztki z kosza.
O. Taką. Te bardzo wszystkie poszły w te paski.
Tak?
Ostatnio, no na giełdzie to, to jest troszkę taka mniejsza.
No właśnie. Fajnie. Bardzo fajna sprawa.
E, tutaj już mam takie dziecinne bardziej. Taką niebieską. No i piesuszkę dla Balbinki jakiejś.
K- <laughs> Dla Balbinki, Justynka, no dokładnie.
Proszę bardzo.
Bardzo ładna. No dobrze, kochani, no, no co, zapraszamy na dalszą część filmu. Yy, co tam jeszcze?
Tak.
Zostawcie tę łapkę w górę, jak się podoba, dla zasięgu, komentarz mile widziany, no i o kontakt, jak ktoś chce jakiś kontakt mieć i tak dalej, nie? Yy, co? Lecimy dalej. No, kochani, witamy serdecznie. Yy, tak, yy, od razu przeka- pokażemy Wam yy, piękne cudeńka, które udało nam się kupić akurat w sklepie, yy, gdzie widzieliście nas tam, jak yy, przeglądaliśmy te różne ciuszki i tak dalej. Tak więc zapraszam. Rzeczy są do nabycia, można od razu bezpośrednio do nas pisać, jeśli chodzi No kontakt, kontakt jest w opisie filmu. No co tam Justynko jeszcze byś dodała?
No, że to są bez licytacji rzeczy, więc można pytać od razu pod filmikiem.
Tak, to rzeczy są. Można śmiało pytać od razu ten, nie? No, tutaj nic mierzył nie będę wielce, bo widać, że to są duże kufle i tak dalej, kochani. No w każdym razie przepiękne, nie?
Więc te rzeczy, no
Zobaczcie, jaki stan tych, tych ten. Tutaj jest chyba bubr. Co tam dobrze mówię? Bober? <laughs> Nie wiem, co to jest, jakieś zwierzę.
nie. Tu są te drugie, ale już zapomniałam z tego <laughs> zwierzątka.
Dobrze, jakieś piękne zwierzątko jest, kufel jest bardzo ładny, w stanie przecudownym, pięknym. G D R, no to już jest...
Pod filmikiem, no nie?
No, dokładnie, kochani.
W komentarzach proszę pisać,
Ogromny, tu już jest, tutaj, tak, tu jest...
czy ktoś jest zainteresowany.
No, można pisać, o który chodzi, nie wiem, czy za zwierzątkiem takim, czy z takim, nie?
Tutaj wam pokażę.
Tu jest kolejny kufel.
Tu są, tu jest lisek z kaczuszkami, a lisek się łasi tam na, żeby porwać sobie kaczuszkę, no.
Mhm. Pięknie, nie? Ten ma też tutaj, widzę, G D R. No, tak? Do góry, no, tak, to, to są wszystkie stare kufle bardzo.
Tak, tak, no.
Y, tu jest chyba Weisswasser, ale chodzi o to, że w stanie naprawdę bardzo dobrym, kochani. Jak ktoś zbiera, to bardzo proszę, zapraszam, nie?
Pokaż jeszcze tego, tego tam.
Tu jest taki, nie wiem, tutaj jest takie jakby piwo, piro, pido, nie?
Pido.
Dobra, ja sobie te kufelki tu odstawię.
Pido. Mhm. No zimne, zimne.
No. Tu jest jeszcze taki kufel, z taką, taka sygnatura. I taki kufelek.
Mhm.
No każdy kufel jest półlitrowy, z wyjątkiem tego, tego ogromnego kufla, nie?
E, te, ten duży to jest na takie większe zimne, zimne.
No ten to, to jest zero, no takie większe zimne, a jest tam jakieś może w lodówce?
Nie.
Ale lipa.
Nie ma nic.
No to nie będzie zimnego, zimnego, ale powiem tak. No, tu jest taki kufelek, z jednej strony ma to, tu już widzieliście ten kufelek i tutaj też ze zwierzątkiem, też z jednej strony, kochani. No dobrze, co tam? Jeszcze coś wam tutaj pokażę. To, co z targu, to będzie w innym filmie, ale jeszcze wam pokażę tu takie piękne trio, kochani. Jest piękne trio, nie mieliśmy takiego tria w ogóle. Jest przepiękne, śmiało pisać, ja cenę podam. Nie wiem, co tutaj jest, ale muzyka leci, będę musiał zamknąć, nie?
No, okno trzeba zamknąć.
No niestety to jest właśnie uroki mieszkania w bloku. Ale pewnie wielu to zna. Ktoś tam muzyczkę przyszedł, pewnie ktoś z pracy i se kurwa bębni. Bębniacz jakiś. No ale dobra, zamknięte jest. Dobrze, że po nocy tak nie bębnią.
No.
No i co? Tutaj sygnaturka, nie? Piękny ta, piękne trio, sygnaturka. Ja nawet już nie widzę, nie? Justynko, Bawaria?
Ja też nie widzę. Bawaria, no.
Ba Bawaria. A dlaczego nie widzisz, Justynko, jak ty taka jesteś tutaj oczka? Kochani, trio przepiękne, przecudowne. Tak więc yy, śmiało pytać. No i co, nie?
E, kochani, teraz coś bardzo niespotykanego. Zobaczcie to drzewko. Jest to mosiądz, nie? Messing, pięknie. Nawet ma naklejkę, no kurczę, nie?
Nawet naklejkę.
E, aczkolwiek trzeba by było śrubkę przykręcić, ja tego nie zrobiłem, nie? To jest takie drzewko małe i podejrzewam, że można by fajnie było służyć na jakieś kol kolczyki, pierścionki, na jakieś i tu, nie?
Kolczyki piersi. Tak, to samo miałam powiedzieć. No.
No bo ty żeś mi to powiedziała, jak żeśmy to tutaj, jak żeśmy już mieli to, nie?
A, może i tak. No.
Ra, no tak, kochani, naprawdę polecam.
Fajna rzecz i nie zgubią się.
Ciężkie, fajne, naprawdę super sprawa, nie?
Mm, mm.
Tak, żeby coś tu jeszcze wam urozmaicić, to akurat, no przyjechały takie rzeczy, jak przyjechały, no ale kurczę, jesteśmy prawie co drugi dzień gdzieś yy, i tak dalej, nie?
Kryształ.
Jest to taki piękny świecznik kryształowy, oczywiście wszystko jest w stanie igła.
Świecznik. Myśmy mieli jakieś dwa takie, ale już dawno, dawno w kwietniu.
No, no, no. Tak, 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 dokładnie. Były, e, co tam jeszcze mogę wam pokazać? Takie trzy gwiazdki, też piękne.
Kwiatuszki.
Piękne gwiazdki, kwiatuszki. Tu się kładzie świeczuszkę i można palić. Kolor, kolorystycznie na wieczór będą na pewno wyprodu- wy, wypróbowane dziś przez nas.
Trzy kolorowe. Mhm. Romantycznie.
Na pewno wypróbujemy, jak to w ogóle wygląda.
A.
E, no i co? Kochani, jeszcze jedna rzecz. Jak już o romantyczności, to tutaj jeszcze taki fajny podgrzewacz. Może już takie retro, coś nowszego. Aczkolwiek, o, cyk, bardzo ładny. Dwie dziurki. Ja bym powiedział, że można włożyć tam w środek świeczkę. Postawić tutaj na przykład ten y, garnek z zupą, albo no nie wiem, jakieś coś małego, nie?
Coś mniejszego.
Mały garnuszek z czymś i to, i to jedzonko będzie podgrzane, nie? To, to taki mój ten. My na bieżąco sobie robimy, tak więc. Ale bardzo ładne i to też jest, kochani, jeżeli ktoś chciałby, zapraszam serdecznie. Zapraszam również do kontaktu z nami w opisie. Jest kontakt z nami mailowy, potem telefoniczny. Kochani, przypominam jeszcze się o paczuszkach, że pakowane są bardzo staranne, w dużej ilości folii, styropian wysyłane, pacz, wysyłane paczkomatem, paczka dwadzieścia jeden złotych, możliwość otwarcia, otwartej paczuszki. No tak więc, kochani, no co? To by było wszystko. Yy, no, zapraszamy serdecznie. Pamiętajcie o tej łapce w górze, że jeśli się podobało, kciuk do góry. No. No i co?
Dobra.
To wszystko.
Łapka w górę.
Łapka w górę.